Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Słuchajcie, robi się coraz cieplej. Um, ja już mam ochotę na dłuższe spacery, właśnie się zaraz wybieram z Morisem um, na jakąś małą wycieczkę. E, ale zanim to nastąpi, e, chciałabym zrobić filmik odnośnie pielęgnacji moich włosów. Bardzo dużo się pojawia pytanie, czy pielęgnuję włosy, mimo że na bieżąco Wam pokazuję te kosmetyki w haulach, ale zawsze wolę zrobić takie podsumowanie, żebyście wiedziały, co na bieżąco mi się sprawdza, jakie nowości się pojawiają na rynku, bo to też jest ważne. Ja sama nie lubię używać non-stop tych samych kosmetyków, więc jestem, że tak powiem, ciekawa tego, co się pojawia nowego na rynku. I zacznę może od kosmetyków, które mnie najbardziej zaskoczyły. Ja jestem generalnie czasami sceptycznie nastawiona do takich bardzo, bardzo naturalnych kosmetyków do włosów, ponieważ trafiały mi się egzemplarze, które nie do końca mi się sprawdzały i dlatego też na początku się zastanawiałam, czy te kosmetyki w ogóle zdadzą egzamin, a, a mianowicie tutaj ma mowa o marce Coslys. Ja używam produktów marki Coslys już od dawna. Bardzo lubię pielęgnację twarzy, marka Madara też jest cudowna, jeżeli chodzi o naturalną pielęgnację, ale włosy to dla mnie jest zupełnie coś innego i chciałam takiego kosmetyku, który właśnie, i to jest to, jednocześnie byłby naturalny, a w międzyczasie naprawdę by działał. I skusiłam się na naturalną keratynę. Keratyna ma właściwości wygładzające, jakby nadające blask włosom, odżywiające przede wszystkim. I chciałam, żeby właśnie moje włosy się odżywiły, lśniły, były takie zdrowe, a jednocześnie nie były obciążone właśnie dużą ilością chemii, co oczywiście jest popularne w kosmetykach do włosów, ponieważ tak naprawdę produkty do stylizacji są upakowane dosłownie tymi różnymi E i tak dalej. Natomiast rzadko można spotkać dobry kosmetyk z certyfikatami, produktami naprawdę przebadanymi, które rzeczywiście działają. I ja e, po prostu na początku użyłam, słuchajcie, tych produktów. Stwierdziłam, że okej, zobaczymy, co tam, e, co tam nowego e, jakby marka mm, ma w swoim asortymencie. Natomiast e, w momencie, kiedy poszłam do pracy, dostałam dwie różne opinie na temat moich włosów, bardzo pozytywne. Jednego dnia, tak, wam, tak jak Wam mówiłam, koleżanka powiedziała, że coś się zrobiłam innego z włosami, że te włosy są takie mięciutkie, lśniące, że tak naprawdę bardzo się ładnie układają, są takie zdrowe. A drugiego dnia koleżanka powiedziała praktycznie identyczną opinię, e, więc to też Wam mówiłam, że świadczy o tym, że włosy się tak nie wysuszają, bo bardzo często jest tak, że pierwszego dnia włosy są lśniące, super, jakby te silikony działają, natomiast później one bardzo wysuszają włosy i coś się z nimi dzieje niedobrego. Dlatego też e, w związku z tym, że jakby sugerowałam się też opinią innych osób, jak moje włosy zostały odebrane. Naprawdę uważam, że te produkty działają, bo nie chcę Wam tutaj zawsze pokazywać kosmetyków, które są modne, które są teraz, każdy je używa, tylko kosmetyki, które rzeczywiście działają, no bo jestem od pięciu lat na YouTubie i to o czymś świadczy, więc chciałam Wam pokazać takie naprawdę sprawdzone kosmetyki. I słuchajcie, marka Coslys tutaj ma produkty, które są pochodzenia naturalnego, bez siarczanów, a zawierają roślinną keratynę, tak by naprawdę dogłębnie pielęgnowała włosy. I tutaj mam szampon.
Szampon, słuchajcie, dla moich włosów jest idealny, ponieważ ma przezroczystą barwę, przez co ma bardzo mało składników takich, e, które podrażniają moją skórę, bo jak wiecie, jest taka zasada, że jeżeli Was, e, macie jakąś właśnie, macie problem w ogóle ze skórą głowy, czy macie na przykład, nie wiem, łojotokowe zapalenie skóry, czy też bardzo podrażnioną, skłonną w ogóle do podrażnień, że Was po prostu swędzi ta głowa, e, to automatycznie powinnyście się przestawić na szampony o przezroczystej barwie, które mają, e, więcej składników naturalnych, są oczyszczające. I ten, e, szampon sprawdza się nawet solo. Powiem Wam szczerze, że, e, czasami mam oczywiście takie poranki, gdzie szybko muszę po prostu ogarnąć włosy, a już nie chcę uzywa-, używać suchych szamponów, które no, też, e, generalnie wysuszają raczej skórę, skórę głowy, ponieważ usuwają to sebum. E, to używam takiego oczyszczającego szamponu, bardzo mi się fajnie sprawdził, a jak mam, tak jak dzisiaj, bo dzisiaj jest niedziela, mam więcej czasu, to używam maski. Dzisiaj właśnie użyłam tej maski, słuchajcie, bardzo ładnie działa na moje włosy, są takie sprężyste, a lśniące i takie naprawdę oczyszczone. Tego właśnie potrzebowałam, takiego oczyszczenia. Niedługo też będę farbować włosy, bo już się zbliża taki okres, kiedy muszę pofarbować. Zobaczcie, jakie w ogóle mam odrosty, tego może nie widać. I one ładnie wyglądają, ale ja już widzę, jak są nieświeże, tak drugi, trzeci dzień to już to nie wygląda za dobrze. Ciemniejsze się robią odrosty, więc muszę je pofarbować. Także bardzo Wam polecam. Dam Wam linki na dole, możecie sobie same sprawdzić. Taki zestaw kosztuje w granicach stu złotych, także myślę, że to nie jest duży wydatek, jak na produkty, które mają biocertyfikaty i różnego rodzaju naprawdę bardzo fajne, naturalne składniki. E, i jak już umyję włosy, użyję odżywki, to używam, e, sprayu Leave-In marki Il Salon Milano. To jest włoska marka, którą Wam ostatnio pokazywałam. Bardzo fajnie mi się też sprawdziła. To jest marka, którą możecie dostać w Rossmannie. E, I najbardziej z tej całej jakby serii sprawdziła mi się, e, słuchajcie, odżywka i maska i ten właśnie spray do włosów, ponieważ ten spray sprawia, że włosy są takie właśnie lekkie, e, dodatkowo jeszcze odżywione, bardzo ładnie się układają, e, także to jest naprawdę, dla mnie to jest po prostu super, e, trio, jeżeli chodzi o pielęgnację. Także ten spray już mam na końcówce, ale chciałam Wam go pokazać, ponieważ praktycznie go zużyłam. To jest do włosów farbowanych, e, akurat wersja, e, także bardzo Wam polecam. Maska do włosów farbowanych trafiła do mojej koleżanki, ponieważ ja nie zdążę tego, słuchajcie, przerobić, ale że sprawdziła mi się cała ta pielęgnacja, to jej po prostu, em, odstąpiłam tą maskę, więc mam nadzieję, że będzie zadowolona. I propos właśnie maski, tutaj mamy maskę, która, e, ma regenerować zniszczoną strukturę włosa. To jest również marka Il Salon Milano. W ogóle ta marka, e, zdobyła dużą popularność wśród, e, samych, samych wizażystów, chciałam powiedzieć, wśród fryzjerów, ponieważ oni używali je w salonie, dlatego też, e, ta nazwa. A później trafiła na rynek europejski, e, trafiła do naszych Rossmannów, więc jeżeli jesteście ciekawe, to zobaczcie, one kosztują w granicach pięćdziesięciu złotych. Nie są to, em, Ewidentnie tanie kosmetyki, natomiast są stosowane przez fryzjerów, więc ta cena automatycznie rośnie niestety, ale naprawdę są godne polecenia. I ta maska jest bardzo, bardzo odżywcza, regenerująca, więc ja ją sobie stosuję raz na e, dwa tygodnie. Raz w tygodniu stosuję maskę keratynową, e, a raz w tygodniu właśnie taką odżywczą. Ja, jak wiecie, bardzo dużo stosuję tych e, odżywek, masek i już tak powiem w grubej ilości a, nakładam na włosy, e, więc już zużyłam, zaraz zobaczymy. No myślę, że mniej niż połowę, ale jednak przy, nie wiem, pięciu, sześciu użyciach e, troszeczkę poszło mi tej maski, ale ja mam długie włosy, jak wiecie, no, że tak powiem, trzeba to troszeczkę odżywić, e, ale bardzo fajna jest, naprawdę Wam polecam. To jest jeden z takich kosmetyków, który mi się super sprawdził. I mam jeszcze szampon. E, to jest Magnificent Shampoo, e, to jest jeden z najbardziej popularnych w ogóle kosmetyków marki Il Salone Milano. Tu jest butla, słuchajcie, stu mililitrowa, więc ja używam ją zamiennie. Raz markę Coslys, a raz właśnie Il Salone Milano, e, ponieważ też nie chcę, żeby moje włosy były obciążone tą keratyną, więc pamiętajcie, że przy keratynie musicie też sobie zrobić e, pauzę, więc ja sobie robię e, raz na tydzień, e, oczyszczam jakby włosy tym szamponem i później znowu sięgam po produkty z keratyną. Bardzo fajny szampon, lekki w swojej konsystencji, on jest taki bardzo lejący się, więc uważajcie, jeżeli chodzi o konsystencję. E, jak do mnie dotarła paczka, to troszeczkę mi się ułamało, słuchajcie, ułamał mi się ten dziubek, ale wszystko działa, więc kocham po prostu produkty z pompką, więc jeżeli byłyście w Rossmannie i jeszcze nie macie jakiegoś produktu, w ogóle zauważcie, że w Rossmannie są bardzo małe pojemności, jeżeli chodzi o dwieście pięćdziesiąt mililitrów, czterysta to jest maks, a tutaj możecie za pięćdziesiąt parę złotych mieć, e, prawie że litr, więc jest to bardzo, bardzo wydajny kosmetyk. I ostatnim produktem, po który sięgam przy pielęgnacji włosów, e, to jest, słuchajcie, taki nabłyszczający Crystal Shine Crystal Liquid od marki Masterline. Też pytałyście się mnie o tą markę Masterline. Jeżeli jeszcze nie oglądałyście, to wpiszcie Masterline SkinTherapy dwadzieścia dwa i ja Wam zrobiłam całą recenzję na temat tych kosmetyków, także ona jest, bo pytałyście się mnie, kiedy zrobię recenzję. Ona już jest na kanale, więc, e, po prostu sobie wpiszcie w, w Google właśnie, e, tą markę i mój, mój nick, e, i Wam wyskoczy recenzja. To jest taki nabłyszczający, em, taki olejek do włosów. Bardzo fajnie się sprawdza. Ja zużyłam teraz ostatnio mój ulubiony olejek z Gosha, więc ten mi go godnie zastępuje. Marka Masterline, jedyne co mi się nie sprawdziło, to był, e, wydaje mi się, że szampon. On bardzo mi się szybko zużył. Bardzo go lubiłam, bo super oczyszczał, ale, e, nie był aż tak wydajny. Ja dużo, słuchajcie, myję, w-, e, potrzebuję produktu do włosów, więc dla mnie takie butle właśnie dlatego też, e, w momencie, kiedy marka się do mnie odezwała, to po prostu poprosiłam o większe butle, bo u mnie to wszystko bardzo, bardzo szybko schodzi. Em, ale ten olejek bardzo ładnie wygładza włosy, nabłyszcza je, naprawdę fantastycznie nabłyszcza i mam wrażenie, że, e, ja dawno nie byłam u fryzjera, więc to jest oczywiście mój błąd, powinnam już dawno iść, więc teraz myślę, że w kwietniu, w maju będzie podcinka, będzie troszeczkę inna fryzura, może, nie wiem, coś, coś by się przydało może nowego na tych włosach, ale też nie chcę przed ślubem, słuchajcie, kombinować, e, z cięciami. E, to ten naprawdę olejek bardzo fajnie odżywia końcówki, więc, e, wszystkie li-, linki będziecie miały na dole.
i opisy kosmetyków. Mam nadzieję, że taka, że tak powiem, kompleksowa e, pielęgnacja Wam przypadnie do gustu. Bardzo Wam polecam te kosmetyki, są to naprawdę sprawdzone kosmetyki, które już testuję od ponad dwóch miesięcy. E, Coslys weszło do mnie około miesiąca temu, em, więc uważam, że już naprawdę zostały przetestowane. Nie mam żadnych po tym, e, po tych kosmetykach podrażnień, e, nie przesuszyły mi się włosy, a wręcz przeciwnie, odżywiły bardzo. E, I bardzo często dostaję od Was zapytania, mm, skąd się bierze taki efekt u mnie na włosach, no to właśnie macie na bieżąco całą listę kosmetyków. Także mam nadzieję, że ten filmik Wam przypadł do gustu. Em, także co, ja się z Wami żegnam, czekam na komentarze i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, pa!